Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. W refrenie psalmu słyszeliśmy słowa: słowami Boga żyjemy jak chlebem. Są słowa, które karmią, są słowa, które dają życie. Są też słowa, które, które zabijają, które ściągają w dół. I o tym słyszeliśmy w tej dzisiejszej Ewangelii. Jedno słowo, które Jezus wypowiada wobec Mateusza, które staje się jak chleb. I Mateusz zaczyna się od razu, natychmiast jakby karmić tym słowem. To znaczy, że to słowo ma w sobie ta, taką pojemność, yy, <clears throat> że od tego momentu Mateusz przez całe życie będzie się karmił tym chlebem. To jest, to jest słowo, które go na nowo przywróciło do życia, które go ukierunkowało, które dało mu, dało mu jakąś dostęp do niewyobrażalnej takiej potencji w sobie kochania i potem też dzielenia się tym dobrym słowem. A jednocześnie w tej Ewangelii słyszymy tych, którzy komentują pójście Jezusa do, do celników, tam gdzie Mateusz zebrał innych grzeszników. No właśnie, to słowo, które ściąga, ściąga w dół. Myślę, że ta dzisiejsza Ewangelia to też jest piękny obraz Kościoła, to znaczy, że Jezus jest słowem, które zwołuje. Znaczy, że tylko dobre słowo może zwołać. Złe słowa raczej powodują, że uciekamy, że chowamy się po kątach, że gdzieś tam się zamykamy w sobie. A to jest dobro słowo, które nas zwołuje i zwołuje nas ciągle bardzo osobiście. Myślę, że każdy z nas ma taką tęsknotę za spotkaniem z Ewangelią, bo wiemy, że to jest takie słowo, które nas ciągle na nowo zwołuje I nas gromadzi też, że ono ma moc gromadzącą, czyli też jest słowem pełnym miłości. Wcześniej Jezus spojrzał na Mateusza i mi tu się zaraz kojarzy, kojarzy początek stworzenia, kiedy Bóg widział, że wszystko, co stworzył, było bardzo dobre. To znaczy, że spojrzał na swoje stworzenie, zobaczył, jakie ono jest. I to jest spojrzenie pełne błogosławieństwa. I ono, to słowo <clears throat> błogosławieństwa, które jest w stworzeniu, ono jest całkowicie bezwarunkowe. I bezwarunkowe jest spojrzenie Jezusa, że to błogosławieństwo dane całkowicie darmo na początku stworzenia i na początku odkupienia, ono błogosławi całą naszą historię, całe nasze życie. Nawet błogosławi w jakiś sposób też zło, to znaczy, że nie złorzeczy złu, ale błogosławi złu, które w nas jest, żeby je, je przemienić. W Nowym Testamencie z kolei słyszymy słowa, że nie myśmy umiłowali Boga, ale Bóg pierwszy nas umiłował i że Chrystus umarł za grzeszników. I, i tu widać, jak Słowem Bożym, czy Starym Testamentem, czy Nowym, możemy tłumaczyć tę do dzisiejszą Ewangelię, że, że, że to jest dzisiejszy, dzisiejsza Ewangelia to jest obraz dla tych wszystkich słów, które, które Słowo Boże do nas mówi, czyli Bóg, który do nas wypowiada, który, który nas swoim Słowem dobrym zwołuje, przygarnia. I zobaczmy, że też to słowo nie zamyka <clears throat> Mateusza w jakimś swoim doświadczeniu, ale że Mateusz otwiera też swój dom. Znaczy, że hojność Słowa Bożego wyzwala w nas hojność. To widać u Zacheusza, to widać u Samarytanki, która biegnie do Sychem, żeby podzielić się spotkaniem z Jezusem. I to dzieje się dzisiaj z Mateuszem, który dzieli się, który dzieli się z, z, z tymi, z którymi na co dzień był w całkowicie innym kontekście. Teraz może spotkać się z nimi w inny sposób dzięki obecności Jezusa, dzięki Jemu Słowu i Jego spojrzeniu. I myślę, że też jakby to spotkanie, które mogło wyglądać według starego schematu i starego scenariusza, grono, z którym Mateusz się spotykał, różnych celników, grzeszników, teraz spotyka się w całkiem inny sposób, bo tam zostało zasiane dobre słowo i też pojawiło się całkiem inne spojrzenie. I być może oni też na siebie zaczynają inaczej patrzeć i to jest, to jest właśnie Kościół.